Jaka jest wysokość zasiłku macierzyńskiego za czas urlopu rodzicielskiego? Urlop rodzicielski przysługuje po urlopie macierzyńskim. Zgodnie z artykułem 30 ust. 2 ustawy o świadczeniach pieniężnych z ubezpieczenia społecznego w razie choroby i macierzyństwa za czas urlopu rodzicielskiego przysługuje zasiłek w wysokości 70% podstawy wymiaru zasiłku. W przypadku, gdy zostanie złożony wniosek o całość urlopu zarówno za czas urlopu macierzyńskiego, jak i rodzicielskiego do 21 dni po porodzie lub przyjęcia dziecka na wychowanie, zasiłek wynosi 81,5 podstawy wymiaru zasiłku. Za czas urlopu rodzicielskiego w wymiarze 9 tygodni dla drugiego rodzica zasiłek wynosi 70% podstawy wymiaru zasiłku. Termin złożenia wniosku o przeliczenie świadczenia i zwiększenie jego wymiaru minął 17 maja 2023 roku. Osoby, które nie złożyły takiego wniosku, będą miały naliczane świadczenia na dotychczasowych zasadach.